Cześć, witajcie serdecznie. Szybko minęła przerwa między sezonami wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego i jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Spotykamy się już w dniu, który rozpocznie nam rywalizację w kolejnej kampanii. Witam serdecznie, no i bardzo się cieszę, że po raz kolejny będziemy mogli razem współpracować przy kolejnej edycji futbolowej Ligi Szóstek. Kolejny sezon, w którym będziemy już rywalizować w jednej grupie na każdym szczeblu rozgrywkowym. Ten ostatni sezon był tym ostatnim reorganizacyjnym. Teraz już wszystko zostało ustabilizowane, no i zapowiada nam się naprawdę ciekawa rywalizacja. Siedem poziomów rozgrywkowych, po czternaście drużyn, więc rywalizacja na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawa. Dzisiaj krótko porozmawiamy sobie o tym, co nas czeka w tygodniu pierwszym. W tym tygodniu gramy cztery dni od poniedziałku do czwartku, także zapowiada się, że tych spotkań troszeczkę uda nam się rozegrać, mimo że jeszcze termin wakacyjny i wiele zespołów nie jest gotowych do gry. No ale żeby nie przedłużać, zaczniemy sobie od Ligi A. Tutaj, tak jak wspomniałem, ta reorganizacja, która spowodowała, że od tego sezonu mamy ponownie czternaście zespołów na najwyższym szczeblu rozgrywkowym, spora liczba beniaminków, troszeczkę też nam się pozmieniało przez wycofania, no i tym samym już w Lidze A nie będziemy oglądać Rzymu i Siermięgi. Do Ligi A miała dołączyć jako beniaminek ekipa K K S-u Remis Rakieta, no ale oni też nie zgłosili akcesu do gry w sezonie wiosennym, no i w sezonie jesiennym oczywiście, no i w ten sposób w lidze utrzymało się ekipa Kraków Airport, a także po raz pierwszy w historii do grona F L S-owej elity dołączyła nam drużyna C C K S-u Chłopy. No i Chłopy zaczną przygodę z Ligą A od meczu z Flamingo, który czeka ich już w tym tygodniu, a więc zadanie niezwykle trudne, ale jak pokazywał, pokazywały nieraz Chłopy jeszcze na drugim szczeblu rozgrywkowym, nie jest to zadanie niemożliwe do zrealizowania. Będziemy też mieli spotkanie dwóch innych beniaminków. D C House Solutions będzie mierzyło się z Dynamem Kraków. Ciekawa też, ciekawe też starcie B J M-u, który w ubiegłym sezonie zdobył brązowe medale. Oni będą mierzyć się z kolejnym z beniaminków, a więc z hurtownią, z hurtownią Escort. I jeszcze jedno spotkanie, które zakończy nam tę serię gier w Lidze A. Będzie to pojedynek Banerki z Kraków Airport, a więc zespołów, które już w ubiegłym sezonie mieliśmy w Lidze A. Tak jak wspomniałem, Kraków Airport w teorii zajęło miejsce które oznaczało spadek i degradację z najwyższego szczebla rozgrywkowego, no ale wobec tych wycofań, o których powiedziałem wcześniej, Kraków Airport rzutem na taśmę utrzymało się w Lidze A, więc będziemy ich oglądać wśród najlepszych zespołów futbolowej Ligi Szóstek na pewno jeszcze przez jeden sezon, a jak się domyślamy, wyciągną wnioski i zapewne dalej będą rywalizować się w gronie drużyn Ligi A. Na drugim szczeblu rozgrywkowym również powoli będziemy się rozpędzać. Mówię powoli, bo też tych spotkań w tym tygodniu w Lidze B nie ma za wiele. Zaczniemy już dzisiaj od meczu Adgo z Łapanką. To na pewno ciekawe spotkanie, biorąc pod uwagę końcówkę sezonu wiosennego. Dla jednych i dla drugich była to bardzo udana końcówka, więc jeśli podtrzymali formę z tamtego okresu, no to dzisiaj możemy być świadkami niezwykle ciekawego starcia. Jutro na boisko wyjdzie ekipa C A Sharks, która mierzyć się będzie z jednym z beniaminków drugiego szczebla rozgrywkowego, z drużyną Socios Wisła. W środę inny beniaminek Escaro Ubezpieczenia będzie rywalizować z Kalifornią, która wiosnę miała tak w pół udaną. Pierwsza część sezonu naprawdę obiecująca, wydawało się, że być może nawet awans do Ligi A czeka ekipę Kalifornii, no ale druga część troszeczkę zweryfikowała, no i zakończyli oni rywalizację w środku tabeli. No i trzeci z beniaminków Pershing Popcar Team będzie mierzył się w tym tygodniu z Amadeusem. Z Amadeusem, który zajął miejsce gwarantujące im spadek z drugiego poziomu rozgrywkowego, ale tak jak to miało miejsce w przypadku Ligi A, tak i na drugim poziomie mieliśmy tutaj przesunięcia, które spowodowały, że zespół Pawła Tryki dalej będzie grał w gronie drużyn Ligi B. Tak wygląda harmonogram nadchodzącego tygodnia właśnie na drugim szczeblu rozgrywkowym. Przechodzimy do Ligi C. Liga C, tutaj dwa tylko spotkania w tym tygodniu. Pierwsze z nich to będzie pojedynek dwóch Beniaminków, a więc U K S Kimbape będzie mierzyło się z chłopakami z Baraków. Zobaczymy, który z Beniaminków lepiej wejdzie w kampanię wiosenną. Obie drużyny ubiegły sezon zakończyły na miejscach wysokich, Kimbape na miejscu trzecim, chłopaki z Baraków na pozycji czwartej. No i te przesunięcia, o których już dzisiaj sporo powiedziałem, spowodowały, że znajdują się i jedni, i drudzy w Lidze C, więc zobaczymy, jak w niej wystartują. W Lidze C też pojawił nam się Beniaminek Black Hawksi, a także spadkowicz z Ligi B Albatros. No i te dwie ekipy staną do boju przeciwko sobie już w tym tygodniu. Zobaczymy, czy lepsza będzie ekipa Beniaminka, czy może jednak większym faworytem w tym spotkaniu może okazać się zespół, który zdobył mistrzostwo Ligi D w ubiegłym sezonie. Na pewno będzie to rywalizacja bardzo interesująca, no i zapowiada się już na papierze bardzo, bardzo ciekawie. Liga D, tu nieco więcej meczów w planie. Zaczynamy od rywalizacji Borku z B T C H. Tutaj to też będzie pojedynek Beniaminka i Spadkowicza, a więc rywalizacja na pewno niezwykle istotna. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tym, jak B T C H po długim okresie pożegnało się z trzecim poziomem rozgrywkowym. No, dla Borku ta promocja na pewno niezwykle cenna i zobaczymy, jak, jak będą się sprawdzać na czwartym szczeblu. Kolejne spotkanie to pojedynek dwóch bardzo doświadczonych już ekip. B K S Team będzie mierzył się z Kalinexem, no i do tego meczu też Kalinex przystępuje w roli spadkowicza z trzeciego poziomu rozgrywkowego. Zobaczymy zatem, czy B K S będzie w stanie przeciwstawić się spadkowiczowi. No Kalinex w ostatnim czasie przeszedł małą, małe przeobrażenie, zmienił się kapitan. Zobaczymy, czy będzie to miało również jakieś znaczenie na boisku. Wściekłe Psy, kolejny z Beniaminków będzie się mierzył z ekipą Lakado, to też na pewno ciekawa sytuacja dla Wściekłych Psów, a także jeszcze jeden z Beniaminków, A C F Kraków, zmierzy się ze Starymi Wilkami. Tutaj też zobaczymy. No, A C F od początku gry w futbolowej Lidze Szóstek imponuje swoimi rezultatami. No i możemy się spodziewać, że też w Lidze D będą spisywać się dobrze. Na pewno na tle Starych Wilków to będzie odpowiedni sprawdzian tego, czy rzeczywiście to, o czym mówię, ma słuszność. Piąty szczebel rozgrywkowy, tu już o wiele więcej meczów. No i w grę wchodzą nam też ligowi F L S-owi debiutanci. Na poziomie Ligi E będziemy mieli ich dosyć sporo. Idąc po kolei, dzisiaj zaczynamy akurat od spotkań, spotkania dwóch ekip, które w Lidze E już grały w poprzednim sezonie. Hitachi teoretycznie powinno z ligi spaść, no ale te przesunięcia spowodowały, że, że pozostają, będą mierzyli się z Ogniwem Bielany, który końcówkę sezonu miał udaną, no i ostatecznie w lidze pozostał, utrzymał się. Dzisiaj będziemy mieli też debiuty dwóch ekip. F C Turtelona będzie mierzyła się z Wolnymi Strzelcami, którzy powracają po krótkiej przerwie do rozgrywek. Bardzo się cieszymy, że wraca do nas ekipa Łukasza Galusa, no i oni na dzień dobry sprawdzą swoją formę po tej przerwie z debiutantem drużyną F C Turtelona. Great Way będzie mierzył się z Waldexem Cegielnia, a więc z Beniaminkiem, z Beniaminkiem piątego poziomu rozgrywkowego. Zobaczymy też tutaj, to też na pewno spotkanie, które sporo może nam wyjaśnić. W Lidze E pojawiła się też drużyna Grand Commerce, no ale to nie jest nowa ekipa, jeśli chodzi o F L S-owe rozgrywki. Pod tą nazwą od tego sezonu występować będzie zespół Dawida Fuci, a więc zespół H and S Team. Oni zmienili nazwę, no i na dzień dobry pod tą nowym szyldem, pod nowym herbem będą mierzyć się z Olympiakosem. Nazwę zmienili też lekko spoceni, a więc mistrz Ligi F z ubiegłego sezonu. Oni będą mierzyć się z Gramy Swoje, którzy utrzymali się dzięki przesunięciom na piątym szczeblu rozgrywkowym. Zobaczymy, czy ten sezon będzie już dla nich nieco szczęśliwszy i ten tydzień zakończymy rywalizacją debiutanta. C J M U będzie mierzył się z A K S W S, a więc pojedynek takich dwóch drużyn, które skróty mają w swojej nazwie. No i zobaczymy, który z tych skrótów okaże się na boisku zwycięski. Kolejny szczebel rozgrywkowy, no to Liga F. Tutaj również ciekawie zapowiada nam się rywalizacja. Na początek muszę wyjaśnić jedną rzecz. Pod nową nazwą Karpaty Kraków będzie występował mistrz Ligi G z ubiegłego sezonu, a więc drużyna Mad Dogsów. Także to, żeby, żebyśmy mieli jasność, oraz pod nową nazwą też jako Orli Kieł od tego sezonu występować będzie drużyna, która do tej pory występowała pod nazwą Cyberium Arena, tak żebyśmy mieli tutaj jasność. W tym tygodniu zaczniemy dzisiaj od meczu G K S-u Morenka z Orlim Kłem. To spotkanie zostało zaplanowane na dzisiejszy wieczór. Jutro F C Farty kontra Manchestera, więc Beniaminek Ligi F Manchester będzie mierzył się z drużyną, która w Lidze F doświadczenie posiada już spore. Heineken H G S S będzie mierzył się ze Spadkowiczem z Ligi S, Okręgową Radą Adwokacką. Futbol pozycyjny kontra Progres Kraków, tutaj również pojedynek Beniaminka i Spadkowicza. Geodziki kontra Polesie United, identyczna sytuacja, Spadkowicz Geodziki będzie mierzył się z Beniaminkiem, Polesiem United i Kappa Milan, który w ubiegłym sezonie zapewnił sobie byt w Lidze F, będzie mierzył się z Beniaminkiem Karpatami Kraków, które do tej pory występowały pod nazwą Mad Dogs. Tak mamy aktualną sytuację w lidze, w Lidze F. I Liga G, tutaj też część mamy debiutantów, drużyna Electrosmart to debiutant, drużyna F C Urban to debiutant, Game Swift, kolejny debiutant i Pathetic to są debiutanci, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi G. Sporo nowych zespołów, więc też ciężko tutaj o jakieś szczegółowe przewidywania. Pewnie po kilku, po jednym, dwóch, trzech spotkaniach będziemy mogli więcej o nich powiedzieć. Póki co zaczynamy od meczu GameSwift Garrison Barber.
a także dzisiaj mecz Casual Kickers z doświadczoną ekipą już Nafty Kraków Retro, która spadła z Ligi F. Jutro Electrosmart będzie mierzył się z F C Urban, Black Label z Pathetics, Fingoweb kropka com z Inglorious Bastards i w tym tygodniu też mecz Bagre F C z R K S, to nawet nie są oni, tak wygląda aktualna sytuacja w Lidze G, jeśli chodzi o tydzień pierwszy rywalizacji. Serdecznie zapraszamy wszystkich na boiska. Za tydzień pewnie magazyn nieco obszerniejszy, bo będziemy też mogli porozmawiać o wydarzeniach, które w tym tygodniu będą miały miejsce. Będzie też zapowiedź kolejnego tygodnia. Tradycyjnie zapraszamy na nasze media społecznościowe i do usłyszenia, do zobaczenia na boiskach Futbolowej Ligi Szóstek. Na razie, hej!